Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krupier. Ogólnie to witam was po takiej długiej przerwie, która zaistniała na moim kanale z powodu takiego, że zbierałem na <clears throat> kompa i w końcu tego kompa sobie zakupiłem i teraz będzie lepsza jakość, w lepsze gry będę mógł grać i ogólnie będzie wszystko lepiej. Zanim wszystkie gry sobie znajdę, poinstaluję i w ogóle, to chciałbym zacząć od czegoś takiego nowego. Zauważyłem, że Happy Wheels to będzie jakiś taki dobry traf, który znajdzie się dzisiaj na moim kanale, także dzisiaj sobie w Happy Wheels zagramy. Weźmiemy sobie plansze, które są najlepiej grane w tym tygodniu, o ile się nie mylę, tak wybrałem. Play count, tak, no to chyba to znaczy. No i sobie weźmiemy tutaj jakieś <clears throat> Kill the Zombie, autor Eduardo 12255, Play now, gramy teraz. Wow, co to jest? Jakaś maszyna. Kurczę, Happy Wheels jeszcze tak nie grałem, dopiero zobaczyłem. Jezu, jak tym się steruje. Dobra, nie, żeby nie przedłużać, nie wiem po prostu, jak tym się steruje. Na pewno się dałem, a jak ten, to możecie mi napisać. Escape the box, you have 10 seconds, please wait. Dobra, zagram, mam 10 sekund na ucieczkę. Oj. No, uciekaj, no, uciekaj, łap się tego, łap. Nie, nadchodzi, uwaga, nie. No i teraz. Nie, nie, proszę nie, proszę nie, proszę, proszę, blisko, blisko. Kurde. Nie udało się. Trudno. Restart level. I bierzemy to na taflę jeszcze raz. Ach, dawaj, z głowy, jest, jest, uda się, uda się, uda się, uda się, uda się, uda się. No, no, jeszcze trochę, jeszcze trochę, uważaj, nadchodzi, chowaj się, chowaj się.
Oh my god!
Oh my god, nie udało się. Jeszcze raz. Teraz się uda. No, zdynki, zdynki, zdynki. Ach, dawaj. Ach, dobrze, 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 jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz i teraz, teraz, uciekaj, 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 nadchodzi. Jest, udało się! I co teraz? Chyba wygrałem. A gdzie fanfary? Dobra, <laughs> idziemy dalej. Headshots. Gramy dalej. Leina. Wow, co to jest? Place space. Oj, dobra, idę tutaj. Control. To fire. Dobra, zobaczymy, co tu będzie. Jump. Dobra. Wow. Control. O, tu go chyba przebiegam tylko. A ten Co? O, idzie czarny. Udało się. O, Santa. Jest Santa. O, ten jaka dzida. Widzę, że tutaj zbytnio nic się nie dzieje, albo nie wiem. Naciskam Ctrl, naciskam spację. Spacja chyba nic nie robi. Ctrl chyba skacze. Wow, ale go pociągnąłem do góry. Kurde mać. No i finish. Wow. No niezły obrazek. Pogratulować. Ale idziemy dalej. Timmy Adventure Play now, please. Wow, tu chyba się nie ruszam. Nic nie robię. Timmy Adventure. Adventure, <laughs> dobra, niech będzie. Wow, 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 wow. Nic nie robię, nic nie dotykam. To jest chyba ta plansza, gdzie nie mam się w ogóle nic ruszać. O, leci Timmy. Ja, złapał się. Please wait. Dobra, idziemy dalej. Fajna plansza, fajna. Neon Sword Throw 2. O masz! O masz! O masz! Wow, a ta jak spadła? Nie udało się. Kurde, dostałem. Nic z tego. Jeszcze raz. Pomiędzy. Oj. Oj. A, kurde, jeszcze w siebie. Jak tam dalej rzucić? I Timmy dostał headshot!
Oh, my leg!
O, your leg! Oj, moja głowa. I... Nie, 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 nie. Złap, złap, złap. O, o. A, nie udał się. Jeszcze ostatni strzał. Osiągniemy. A, i chyba się nie uda. No nic, jeszcze raz spróbujemy. O, tak jest. O nie, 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 nie. Dostałem ja. Jeszcze raz. Nie, to było głupie. Jeszcze raz. A, double kill. <laughs> Jak kłoda, headshot. Timmy! Jeszcze Timmy żyje. Tata. O, też na kłodzie. O, teraz. A, dobra, nie udało się. Idziemy dalej, idziemy dalej. Impossible. Harpoon. O, teraz mam do wyboru. Weźmiemy sobie tego skoczka. Wow. Nie wiem, czy to dobry wybór. Chyba niedobry wybór. Weźmiemy sobie tatusia i synka. Wow! Ale dostałem za pierwszym razem. Timmy! Oj!
Którym się wyrzucało dzieciaka, o właśnie. Tak jest. O, tylko że teraz co tu zrobić? Aj, kurde, wiedziałem. Bym musiał wziąć... Oj. Nie, tego nie. Tutaj... Matkę z dziećmi, o. To będzie dobre. Leć! Oj, kurde, chyba wyleciałem ja też. Teraz jak tu się tymi... A. Tak jest, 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 jest! Dajmy radę, dajmy radę. Żebym teraz niczego nie spieprzył. Ach, no, przepuść mnie. O, nie! Kurde, już tak blisko było. No niestety, dobra, idziemy dalej. Kolejny Sword Throw. No, a i nie udało się, ale po prostu odszedł. <laughs> Tatuś. Aj, kurde. Wow, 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 wow. O, ale go minęło. Jest, to masz. Wow, co to było? Kill the Santa. Jeszcze raz. Victory! Exit to menu. Kolejna plansza. <clears throat> No. Jest, dobra. Myślałem, że już się nie wczyta. Loading. Wow, następny, kurde. Jakiś motor. O, zabrał mi kask. Tylko czym tu się steruje? Jakiś nitro, coś? Aha, czyli widzę, że mam tylko jechać. Nie, nie, dobra, bo to będzie za dużo czasu. Podziwiam takie plansze, ludzie naprawdę mają pomysły. Basket Drunk. Weźmiemy sobie tym razem tych. Wow, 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 wow. Nic nie ruszyłem! Chyba to nie miało tak być. Jeszcze raz. Wow. Aha, mam się wypuścić, kumam. Z. A, już kumam. Dobra. Z. Piłka. Aha, ta piłka ma tam wpaść. Dobra. Skumałem, ale idziemy dalej. Idziemy dalej. Zombie Sword Throw. Już kolejny. Just in... Ach, kurde, to nawet niepodobny. What? Nice. O Jezu, jak on się wygina. Ło, ale teraz będzie rzut. A i się jeszcze zabiłem. Jeszcze raz. Ale pomiędzy nogi. Nie, to taki trochę ciężki ten sword throw.
Bo on się za bardzo wygina. Idziemy dalej. O, już tam widziałem, że zmarł. Kolejny Sword Throw. Wow, jakiś wybuch na samym początku. Tak jest! Double kill. Menchobo, dawaj. Ach, nie trafiłem. Jeszcze raz. Spokojnie, spokojnie. Jest! I teraz. Baby. Ach, kurde. Prawie. Muszę się trochę do środka wpuścić. O. No, no, no bierz ten miecz. Ach, kurde. No nie dam rady. Jeszcze raz. Od razu może. Wow, wow. Uż. A, nie udało się. Dobra, spróbuję jeszcze raz. Trzy miecze. Jest! Udało się. Exit to menu. Escape Jail. Z tego co wiem, to jest chyba ucieczka z więzienia, ale mogę się mylić. Przez kibel może? Nie, dobra. Ach. Łańcuch mi się wplątał w koła. Będzie ciężko. A, dobra, udało się uwolnić. Nie, ta postać jest chyba dziwna do tego, bo ciężko się jedzie. Weźmy sobie jakiś rating, gdzie jest 5. Don't move. Nie, to też będzie takie nieciekawe. Make 10 milionów again? Wow, wow, wow. O co tu chodzi? Aha, mam się chyba puścić. Dobra, spróbujemy. Wow, za daleko. Jeszcze raz. Uda się. I co będzie? Wow. 15 tysięcy pounds? Nie, punktów? Albo punktów? Nie wiem. Dobra, jeszcze raz. Może się teraz lepiej uda. Weźmiemy sobie kilka razy. O, Timmy stracił głowę. O, teraz! Oj, gorzej będzie, dobra. Idziemy na jakąś dalszą planszę. Best Bottle Run. A, zobaczymy, jak sobie tutaj poradzę. W to jeszcze nie grałem. Lost my head. Dobra, Timmy stracił głowę. Jedziemy. A dobra, nie udało się. Jeszcze raz. I znowu się nie udało. Jeszcze raz. Uuu, teraz, teraz. A, i też nie, dobra. Ostatni raz. Próbujemy.
I dobra, nie, nie wychodzi mi. Muszę się trochę poduczyć w to grać. <laughs> Kill Indiana. Zobaczymy to. Hyc, hyc, hyc. Oj, miecza zapomniałem. Chodź tu, dawaj dupę. Och. Ach. O. Ach. Trzymam się ciebie, trzymam się ciebie, bracie. Oj, puściłeś się. Niekoniecznie w tą stronę. O. Twoja noga, bracie. Czym się tu łapie? Te? Nie. Dobra. A, już po głowie mam. Dobra, nie uda się, bo już nie mam głowy. Kurde, takie w miarę. Znowu, nie, Baltrol, to jest co innego, dobra. Zobaczymy. Kuleczki. Oj. Super ball. No nie, no ananas. Fail. Plus dół. Wow. Wow. Jeszcze raz. Plank nie. O. No. Bierz tą kulkę. O, bierz tą kulkę. Kulka. Kulko. Zaprawdę powiadam ci, kulko. Och, chodź tu. Jedną ręką. Plus 2. Dobra. Oj. Kulko. Ach. Plus dum. Jeszcze sobie odkryłem to. Dobra, jeszcze raz. Czerwona. I plus 2. Okej. Dobra, to pozwolę trochę, żeby zjechało. Żółta. Kolejne plus 2. Dobra, fail. Co to? Aha, dobra, nic się nie dzieje. A znowu fail. No. Ło, teraz będzie lepiej. A, plus 3. Blisko wygranej. Teraz. Aj, kolejne by było plus 3. Hyc! Super ball. Ananas. Hyc! Sword of Power. Ach, kurde, myślałem, że miecz dostanę. A czy dostałem, <laughs> ale... Plus 2. Tak jest. Dobra. Teraz bierzemy sobie in, win. Musi być. Nie. Plus 2. Plus doom. Nie, nie, nie. Czemu? Plankny. A, to jest to. Kurde, muszę tam dorzucić. A, i się kuleczki zwiesiły. Dobra. Ostatnia próba. Fail. Oj, nie w tą stronę. Muszę trochę się tak, o. O, to było głupie. O, dobra. Aj, plank, dobra. Fail.
Żyd! Ło, dwie naraz! Plus 3. O, jeszcze mamy szansę. Ananas! Plus 2. O, jeszcze jest szansa. Żyd! Super ball. Nie! Nie, tu chyba nic nie ma. Dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze mamy szansę. Wszyscy patrzą. Czy się uda? Hit! Plus 2. Jeszcze jest szansa. Hit! Super ball. Jeszcze nie wpieprzyłem się w wygraną i w kurde w śmierć. I co będzie pierwsze? A i jeszcze nie. Już nie. A, plus 2 i teraz ostatnie końcowe. Czy się uda? Czy to będzie to? Czy się uda? Nie, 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 nie. Och. Och. Nienawidzę cię, ty kulko. Nienawidzę. Nienawidzę. Mówię ci to. Patrz, jak do ciebie mówię. Dobra, idziemy dalej. Nie, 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 jedziemy dalej. Ostatnia jakaś plansza taka na koniec. No, Royo Face. <laughs> Chyba jakaś plansza dla Roya. Daj, ha, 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 ha. Zobaczymy to. Niski rating to może nie. <laughs> Odpuścimy sobie. Finish him. Wykończ go. Zobaczymy to. Play now. Finish him. The Killer Joy. No i tym pięknym akcentem chciałbym zakończyć pierwszy odcinek z serii Happy Wheels. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to możecie mi napisać jakieś rady w komentarzach, ocenić ten film i co byście chcieli zobaczyć i takie tam inne. Jeżeli mówiąc, wracając jeszcze do ogólnie filmów, to Heroesa zobaczycie za jakieś kilka albo kilkanaście dni, jak sobie to wszystko ogarnę, co, gdzie, jak i po co. Także na chwilę obecną na razie trzymajcie się i cześć!